Hejka wszystkim, słuchajcie, witam Was na moim kanale, ja jestem Karolina. Moja nazwa to Karo_X 123, także zapraszam do zasubskrybowania, skomentowania jakiegoś filmiku i dania łapki w górę, też dania mi subskrypcji, ponieważ subskrypcje mnie bardzo motywują, także jak już widzę, że ktoś mnie zasubskrybował, to od razu mi się chce nagrywać. Ale przejdźmy do tematu, słuchajcie, jeżeli chodzi o te pytania, co mieliście mi zadawać dotyczącego kanału, już do końca nie pamiętam, o czym to były pytania, ale nikt z Was ogólnie nie zadał. Także ja będę nagrywać, wiecie, vlogi i tak dalej, różne rzeczy, jakie będę chciała. No i też będę opowiadać o moim życiu. Może czasami będą jakieś challenge, może czasami będą jakieś testy czegoś. Jak oczywiście będę mieć taką możliwość, bo wiecie, nie zawsze takiej możliwości będę mieć, także tak też mam ogólnie dużo obowiązków, jestem w klasie czwartej maturalnej, także jest to dosyć wysoki już poziom, ale jestem z siebie naprawdę bardzo dumna, moi rodzice też są ze mnie dumni i no, żeby wszystko poszło fajnie, jakoś tak do przodu, wiecie. Także słuchajcie, jak macie jeszcze jakieś pytanka czy coś takiego, to piszcie, a ja zaraz się zbieram, ponieważ idę na urodziny mojej babci, także się mega cieszę i naprawdę będzie bardzo fajnie. I to chyba tyle, więc dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, skomentujcie i widzimy się w kolejnym shorcie lub filmiku.